Piąta Liga, Małopolska Zachód, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót spotkania szóstej kolejki rozgrywek. Karpaty Siepraw podejmują KS Chełmek. Godzina 16, 16 września 2023. Siepraw, a skrót realizowany w ramach usługi Futmal Premium. Serdecznie polecam zapoznać się z ofertą. Oba zespoły słabo rozpoczęły zmagania ligowe. Oba znajdowały się w dole ligowej tabeli i wygrały dotychczas tylko raz. Karpaty w następującym zestawieniu: 99 w bramce Migrała, 2 Kubera, 9 Burkat, 37 Sobótka, 11 Targosz, 14 Bartłomiej Chlebda, 17 Krzysztof Zając, 22 Sierant, 27 Masełko, 77 Król, 88 Anioł. To wyjściowy skład. Na ławce Szablowski, Wójcik, Sołtys, Czerniawski oraz Wróblewski. Trenerem gospodarzy Tomasz Szablowski. Jeśli chodzi o KS Chełmek, w bramce Olaf Przewoźnik numer 23, 2 Celmer, 5 Knap, 6 Piątek, 7 Pędrys, 88 Tomko, 10 Majka, 13 Wierzba, 14 Sawelenko, 15 Sidor i 8 Bury. To wyjściowy skład. Na ławce Kędziora, Mikołaj Przewoźnik, Lewandowski, Socha i Rybak. Trenerem gości Piotr Pierścionek. Gospodarze w białych strojach z złotymi wypustkami, natomiast KS Chełmek w strojach granatowo-czerwonych. Zmiana stron, dobrze przygotowana płyta, bardzo ładna pogoda. No i oba zespoły głodne drugiego ligowego zwycięstwa. Michał Ślaski z Tarnowa sędziował to spotkanie. Rozpoczęło się ono od takiego uderzenia, które Państwo widzą, ale było to uderzenie niecelne. Sobótka poszukał partnerów wzrokiem, zagrał do lewej strony boiska. Tutaj Mateusz Król, a więc no, zawodnik, który uwielbia pojedynki 1 na 1, ale tutaj doszło do przewinienia. Nie było tego widać. Pierwsze tempo, bo to starcie było dość przypadkowe. Tutaj piłka odbijała się. No i widać kontakt nogi zawodnika gości w tym momencie. No i Mateusz Król legł na murawę, a do piłki podszedł oczywiście Zając i efektownym strzałem legenda Karpat umieszcza piłkę w siatce. Czwarta minuta, no i rozpoczęło się to wszystko naprawdę nieźle dla gospodarzy. Co ciekawe, Zając, który przecież jest napastnikiem, grał w tym spotkaniu na środku obrony.
No, biorąc pod uwagę też warunki fizyczne, nie jest jakiś bardzo wysoki zawodnik. To można było mieć naprawdę wątpliwości, jak sobie poradzi, ale okazało się w sumie w tym meczu, że defensywa dowodzona przez Krzysztofa Zająca radziła sobie całkiem, całkiem. Tutaj uderzenie gości. Spójrzmy jeszcze raz. Poszukany Migrała po dalszym słupku, ale interweniować nie musiał. No i wydawało się z biegiem czasu, że Karpaty, mając coraz lepsze sytuacje, wyjdą na dwubramkowe prowadzenie i to spotkanie będą miały pod dużą kontrolą. Przedzierali się raz po raz przez zasieki obronne gości. Gospodarze, tutaj Bartłomiej Chlebda do Króla, aktywna lewa strona. Zagubił się nieco grający z numerem 8 Michał Bury. Zając jest przy linii końcowej. No i połakomił się Mateusz Król na uderzenie, no ale to nie była zbyt dobra decyzja, bo kąt był bardzo ostry i piłka trafiła tylko w boczną siatkę. A tutaj mamy faul Zająca. No i po kilkunastu minutach mieliśmy szansę na wyrównanie. No tutaj nie ma wątpliwości. Przetrącony zawodnik KS Chełmek grający z numerem 6 Wiktor Piątek i mieliśmy rzut karny. Tomko, 25 minuta, no i bardzo pewnie umieszcza piłkę w siatce zawodnik KS Chełmek. Spójrzmy jeszcze raz. Mateusz Tomko bardzo pewnie oszukał Migrałę i było 1-1. Mateusz Król. Niezbyt pewna interwencja Olafa Przewoźnika, ale ostatecznie skontrolował piłkę bramkarz KS Chełmek. Karpaty dążyły do tego, by znowu wyjść na prowadzenie. Uderzenie sprzed pola karnego Tomasza Targosza, ale bez powodzenia. Łukasz Wierzba na prawej stronie. Bardzo ambitnie gonił go Krzysztof Zając. Ma pretensje zawodnik gospodarzy, jakoby był faulowany, a Majka się tym nie przejmuje i zdobywa gola na 2-1. Kontrowersyjna decyzja sędziego. Zobaczmy jeszcze raz. Pojedynek bark w bark, ale raczej tutaj faulu nie było. Też Zając no, jest brany w szczególny sposób przez sędziów, bo sporo jest na nim fauli, ale też sporo takich sytuacji, gdzie Krzysztof Zając wykazuje spryt. No i tutaj sędziowie Podjęli taką, a nie inną decyzję i w mojej opinii była to decyzja słuszna, a tutaj kolejny rzut karny. No było to naprawdę ciekawe spotkanie, przyjemnie się ten mecz oglądało, bo raz po raz coś działo się pod obiema bramkami. Kopnięty Sebastian Sobótka w kostkę, czy też w okolice Achillesa. Blisko był sędzia, widział tą sytuację jak na dłoni. No i podszedł do piłki tym razem Mateusz Król. Król, ale nie dał rady. Mateusz Król, bowiem w bramce kapitalnie zachował się Olaf Przewoźnik. Niezły ten strzał Króla, był to strzał po ziemi. Nie na takiej najłatwiejszej wysokości dla bramkarza, ale no tutaj wyczuł Przewoźnik i też utrzymał, można powiedzieć, tą rękę sztywną, dzięki czemu piłka nie prześlizgnęła się pod rękawicą i mieliśmy wciąż wynik 1-2. A tutaj kapitalna szansa dla Łukasza Wierzby. Przestrzelona. Do przerwy prowadzili goście 2-1. Początek drugiej połowy. Świetna szansa. Musieli uważać zawodnicy Karpat, by nie osłabić się w tej sytuacji. No i ta wstrzemięźliwość, można powiedzieć, która była zrozumiała, powoduje, że gola zdobywa Socha. Zobaczmy jeszcze raz pojedynek biegowy. No tutaj jakiekolwiek dotknięcie skończyłoby się po prostu czerwoną kartką. No i poszedł za akcją. Grający z numerem 17 Igor Socha. Bezradny był Kacper Masełko, no bo tak jak mówiłem, musiał uważać tutaj gracz Karpat. No i mieliśmy dwubramkowe prowadzenie gości. Karpaty mogły sobie nieco pluć w brodę, bo to spotkanie mogło się potoczyć całkiem inaczej. No a Chełmek, mając przewagę dwóch bramek, nieco się rozluźnił. No i te szanse stwarzał sobie raz po raz. Dośrodkowanie z narożnika, Migrała minął się z piłką. Jakub Knap próbował uderzać, ale no nie było jak, nie było z czego. Tutaj świetny strzał Króla, ale jeszcze lepsza interwencja Olafa Przewoźnika. Miał swój dzień ten golkiper i fruwał między słupkami drużyny gości. Karpaty oczywiście nie zamierzały się poddawać. Sobótka do lewej nogi, Sobótka! No w początkowej fazie ten strzał wyglądał obiecująco, no ale potem piłka minęła słupek. Tutaj sytuacja, w której zapędził się pod bramkę Krzysztof Zając.
Przewitkował piłkę Pędrys. Taka troszeczkę przebijanka w środkowej strefie. Ostatecznie Sawelenko na wolne pole. Wydaje się, że stoperzy Karpat, m.in. Masełko, mają sytuację pod kontrolą, ale wychodzi tutaj w wolną strefę Wiktor Piątek, 63. minuta i KS Chełmek obejmuje prowadzenie 4-1. Zobaczmy jeszcze raz, no naprawdę dużą robotę zrobił Pawło Sawelenko w środkowej strefie boiska. W kapitalny sposób obsłużył podaniem Igora Rybaka. No i zobaczmy jeszcze raz. Rybak się rozglądnął, poczekał, był świadomy tego, że wbiega Wiktor Piątek w tempo. No i wystarczyło, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, wyłożyć piłkę. No a zdobywca gola Rybak, Piątek, przepraszam, świetnie wykończył tą sytuację. 4-1 rozbici zawodnicy Karpat, ale jeszcze próby poprawienia tego wyniku po stronie gospodarzy. Nie zgadzali się z orzeczeniami sędziego z Tarnowa. Gospodarze, między innymi w tej sytuacji Bartłomiej Chlebda. Zając oczywiście brał na siebie odpowiedzialność i starał się pomóc swojemu zespołowi w wypracowaniu kolejnych sytuacji. Tutaj faulowany, podszedł do piłki Sobótka, poprzeczka. Nie dał rady tam dobić Kubera, potężne zamieszanie. No i tutaj nic z tego nie wyszło, a powinien być gol na 2-4. Znowu pofrunął Olaf Przewoźnik. No ale dobry, dobry ten strzał Sobótki. No nieraz już Sebastian Sobótka pokazywał, że potrafi uderzyć lewą nogą w kapitalny sposób. Tutaj zabrakło po prostu szczęścia też przy tej jednej, drugiej próbie dobitki. No, stanęli tam już naprawdę dużą ilością zawodników w świetle bramki gości i nic z tego nie wyszło. A to spotkanie mogło w sumie mieć jeszcze bardziej emocjonującą końcówkę. Tutaj strzał w boczną siatkę. Ambitnie walczyli, walczyli sieprawianie, ależ no nabity jak kabanos, można powiedzieć, Olaf Przewoźnik w bramce. Świetna interwencja i w ogóle kapitalny mecz w wykonaniu tego bramkarza. Krzysztof Zając i z tego oczywiście jest rzut karny. No, spryt naprawdę Krzysztof Zając ma niesamowity w tych pojedynkach.
No i to trącenie ręką widać tutaj na powtórce. Rzut karny dla Karpat. No i okazja na przypudrowanie w wyniku udana. Udana okazja. Sołtys w 84 minucie zdobywa drugiego gola dla Karpat. No i spójrzmy jeszcze raz. Płasko, można powiedzieć, że w podobny sposób co król, aczkolwiek z innym skutkiem. Tutaj jeszcze dyskusję. No i ukarany drugą żółtą kartką Zając w 90. minucie. Jeszcze szansa dla Karpat. Sobótka w nieudany sposób dośrodkowywał. I koniec tego spotkania. Chełmek wygrywa w Sieprawiu 4-2 po naprawdę bardzo, bardzo ciekawym spotkaniu. Strzelcy bramek na Państwa ekranach. Dziękuję serdecznie. Maciej Szcześniewski. Do usłyszenia.
Chełmek.